Dzisiaj zjemy z tą trójeczką restauracja.
O, jest chaczapuri.
Chinkalnia gruzińska. Gruzińska restauracja. Co wybieramy?
Ja chaczapuri.
Co to jest dokładnie?
To jest taki pieróg z ciasta drożdżowego i tam jest jajko, jakieś tam dodatki na przykład.
A ty co będziesz? Dzień dobry, panie Bartku.
Ja chyba to samo. Albo
Pan skąd przyjechał?
ze Szwecji.
Szwecja. <laughs> I z nami jeszcze Weber.
Cześć.
I oczywiście jestem ja, ale ja jakiegoś sobie takiego zawijasa wezmę. Chinkali z mięsem, gruzińskie pierożki z O.
Jakieś sensowne zupy są?
Zupy też są.
Masz harczo, pikantna zupa z mięsem wołowym i masz zupa serowa z mini chinkali.
To
<laughs>
Ja mam coś takiego posmakował, co u nich jest takim, wiecie, tradycją takim jakimś.
Ja chaczapuri idę jeść.
Zobaczymy, wjeżdżamy. Bardzo ładnie tu.
O, jakie ładne.
Ładnie tu, nie? Aha, czyli wódka ma 50% i na winogronach.
Tak, no, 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 mamy właśnie białą czystą albo beczkowaną.
O kurczę, no to...
Ta beczkowana jest ostrzejsza, bo ona jest dłużej leżakowana i przetrzymywana w
Mhm. I cena 15 zł, 14,90.
Tak, no.
To ja poproszę jednego wtedy. To mocniejsza, jak będzie ten szocik, posmakujemy. I tą zupkę, bo mówię, jestem tak najedzony.
Znaczy to będą pierożki i w środku jest rosół.
No tak, taki rosołek.
To jest z mięskiem?
Tak.
Dobrze.
I szocik poproszę.
Dobrze.
Bartoś wziął tutaj piwko gruzińskie, tak? Co to? I dobre? Powiedz teraz, jak smakuje?
dobre, wykwintne, smakowane.
Mocne?
Nie, 4,8.
Ale takie, co to lubisz mocne, czy nie?
Tylko 4,8, ale tak smak to tak.
Tak? Dobre?
Czarne, dobre.
No. Kurczę, ja nie lubię takich piw, ja to nie jestem taki smakosz. Dobra, gruziński szocik, zapach. Ole daje ty. No to zdróweczko dla was.
No i piekło.
Dobry. Czuć. Naprawdę, polecam ci wziąć, bo to jest jakby kolejny jakiś ciekawy smak, nie? Myślałem, że wódka jak wódka, ale to jest wódka gruzińska. Jak rozmawialiśmy z panią, powiedziała, że jest to na winogronach i ma to 50%. Czuć mocne, nie czuć wódki, nie czuć typowo wódki, tylko czuć właśnie winogrono.
A myśmy mogli na dworzu usiąść.
Bym to bardziej połączył z takim Sprite'em, taki smak, mocny Sprite. Przyszła zupeczka.
No.
Widać, tłusta jest właśnie, chciałem powiedzieć, że
Tłusta wygląda.
To jest. Oj, na wołowinie.
widać tłustą. O, co czujesz w ogóle ładnie? Pomidorówkę czuć?
Nie, taki specjalistycznie pomidorowy jakby sos.
A weź to wymieszaj.
A powiedz mi dokładnie, co tam jest? To jest na tłuszczu z wołowiny, tak?
To jest z wołowiną ogólnie, z ryżem i z ziołami.
W ogóle zauważyłem, że bardzo jest gruzińska szama, jest kojarzona się z wołowiną, z baraniną i z tym właśnie wódką z winogronami. I co, jak smakuje?
Więcej soli bym dał.
Smakuje ogólnie.
Dwa.
Spoko.
O, sól posól, zobaczymy wtedy, co powiesz.
O.
O, ale kawał tej wołowiny, pokaż ją jeszcze przed buzią. Ty! Konkretnie, no. Dawaj. Ciekawe.
Dobra.
Jak świeża wołowinka z rosołu.
Mm.
Ostre?
Co? Ostra? Bo ona właśnie i też mówiła, że dużo jest związane z ostrością, nie?
W gardle mi tak się ostro zrobiło.
Właśnie to jest ciekawe, nie? Czyli baranina, wołowina, ostrość.
Nie na języku, ale w gardle.
Taka jakby kuchnia ostra dużo bym bardziej powiedział to, że jest. Co do tego jeszcze szota powiem, tak bierzecie tego szota, no jak bimber, coś bierzesz szota, mówisz, o Jezu, jakie chamskie mocne, nie?
Coś.
Za chwilę to przechodzi i czujesz winogron, takie słodkie, całkiem inaczej. Na początku się wystraszyłem, że to będzie takie mocne, nie?
Mówię, ta zupa ogólnie nie jest ostra, ale to jest, nie wiem, czy to ten tłuszcz, czy co, przenosi ostrość prosto do gardła. I wtedy mnie dopiero gryzie w tym gardle.
A, to takie coś.
Wie pan, jak zjeść takie pierożki?
Nie.
To czekamy 2-3 minutki, aż przestygną.
Tak?
Potem łapiemy za ogonek, można go sobie owinąć w serwetkę.
Tak?
Przekręcamy, nadgryzamy i wypijamy rosołek.
Aha, w środku jest rosół.
Tak, zjadamy cały pierożek, oprócz tego ogonka, za który się trzyma, bo on jest na wpół surowy i właśnie służy do tego trzymania.
A. A, czyli tak dotąd mogę.
Tak, dokładnie.
A, super. Bardzo dziękuję pani.
Smacznego!
Dziękuję. Laura testuje.
Takie rozwodnione bolońskie.
Tak?
No.
A weź mięso, bo mięso tam mi zostało?
Były tylko dwa kawałki.
Nie, no.
No dobra. Ale co ogólnie smakuje ci? Jeszcze czas może, bo może tak trafiłaś.
Nie, teraz ty.
Dobra, teraz ja.
No, szybko, bo kapie.
No to chciałem ci powiedzieć, spaghetti rozwodnione, no.
No, bolońska.
Bolońska ostra po prostu, rozwodniona. No ale ma to powiem ci, z tą wołowinką by pasowało. Dobra, teraz Bartuś wjeżdża.
Bym chyba powiedział, że rozwolniona bolońska.
Nie? Sos boloński ten.
Taki rzadkie to jest.
Ale to jest mega ciekawe, słyszycie? To się do połowy trzyma i je tylko to, a gryziesz, ale i wyspijasz rosół tu w środku.
To. Najpierw gryziesz. Tak.
I ten czubek tutaj, nie dotykam, wyrzucacie go. Tego to jest półsurowe.
Tak. To spróbujemy?
Fajnie, że pani powiedziała. Pierwsza, a kolejne, że od razu sos, rosół idzie.
Cicho.
Jak smakuje? Dobre?
Ale są takie orientalne smaki ogólnie, takie... Tak nie smakuje jak nasz rosół, taki, wiecie, o co chodzi?
Ale tam mięsko jeszcze, wołowinę pewnie.
Dobre.
No.
Ale to nie są takie moje ulubione smaki ogólnie.
Ale ostre też?
Bo nie, bo tu jest coś, czego ja nie lubię, chyba kminek ogólnie. Ja na przykład nie lubię kminku.
Kminek.
Jest trochę takie pikantne.
Tak? Właśnie mówię, mi się wydaje, że w ogóle kuchnia, jak to się nazywa?
Takie no. Gruzińska.
Gruzińska.
Gruzińska bardzo słynie z ostrości i słynie z wołowiny i z baraniny, bo wszędzie danie są albo baranina, albo wołowina, nawet kebaby są wołowina, baranina i wszystko jest nawiązanie do ostrości i co też powiem, oczywiście nic tam się tym nie interesowaliśmy, więc przyszliśmy sprawdzić swoje zdanie powiedzieć. No i też z tego winogron, bo alkohol mają na winogronie tą wódkę, nie?
Taka sakiewa jest.
Pokaż też bliżej, jak wygląda sakiewa tam. Taki grzybek.
A nie jest.
Taka sakiewa. Ale że będzie kapać.
Ale słone bardzo.
Ciało. Słone, tak, no.
Słone. Dobra na kaca na pewno.
Tak, no, też mi tak wydaje, no.
Mega słone. Potem wgryzasz się w mięso, mega ostre. Znaczy mega, no po prostu przebitka z soli na ostre jest czuć mega ostre. Mega smaczne, puszyste mięsko. Dodam tyle, że na kaca jest idealne. O, i ten ogonek się już nie je.
Ale ona...
A to już nie ma tego efektu wow ze spijaniem tego.
O, leci mi po nogach.
Ja sobie to jak grube ciasto do pierogów.
No ale ma jeszcze mięso.
Mięsko, nie?
A czujesz kminek, czy nie?
Nie.
Nie, okej.
Tak.
I jeszcze co powiem, że to kosztowało 24 zł, shot 15. Więc Bartuś, pamiętaj, tutaj to złapiesz i nie jesz tej surowości.
No.
Tutaj, widzisz, tak jak my. O tak możesz zjeść, tak.
Gdzie pani idzie?
A co to dokładnie jest?
Pieróg.
A.
<laughs>
Pieróg. Jedziesz, pamiętaj, że gryziesz i popijasz, od razu wsysasz.
Popiję.
Popijaj, szybko to.
Ale myślałam, że to będzie trochę inne.
O, i dawaj. Czujesz? Słone, nie?
No, ja wiem.
Co byś powiedział? No właśnie, oceń, oceń.
Myślałam, że to będzie taka łódka.
Na pewno dużo soli. Dużo pikanterii.
A od soli wiecie, co się dzieje, nie?
<clears throat> Soli, aha.
I pikanterii, nie? Czuć, nie?
No.
Ostre. No mówiłem, przebitka taka, nie? Sól i potem jest ostre.
Chyba więcej soli jest tam niż jakiejś tam pikanterii, ale wiesz.
Ja na początku miałem mega sól, jak wypiłeś ten rosół, a potem tam mięso jak wgryzłeś się, był sam czuć, no coś pieprz albo ostre.
Ale dla mnie dzisiaj nic nie jest ostre.
Bo dzisiaj może masz taki dzień.
Ja mam chaczapuri.
7 na 10. A ty w ogóle jakbyś ocenił zupkę i ten?
5 na 10.
Kurwa, takie twarde.
A ten haczop to? To moje te pierogi?
Też takie 5 na 10.
Tutaj mamy takiego pieroga drożdżowego i tutaj mamy jajco i ser.
O, to może być dobre.
Chyba nie dla ciebie.
No ale powiem wam ogólnie drogo, nie? Jak za 30 zł za takie trzy pierożki, nie? A to ile kosztowało? 41, tak? No dobra, zobaczymy. Kto pierwszy? Dobra, Laura, że to Laury danie, no to... Dobra, Laura pierwsza wjeżdża.
Jest.
To jajko jest w środku, nie wiem.
Tak, to jest z jajkiem i z serem.
Jajko i z serem, tak?
Wiecie, co mi tu...
Pokaż, jak to tam jest. A pokaż po boku.
Nie, nie widać nic. Wiecie, czego mi tu brakuje?
Czego?
Sosu.
Ale ciągnie się serek.
Jakiegoś takiego czosnku.
I co, jak smakuje?
<laughs> No nie żartuję.
Czosnek? Czosnku, tak. Dobra, i co?
Ale wiecie, co pachnie takie masełko dobre od babci.
No. Pachnie czuć, no. Jak?
Dla mnie taka...
No. Ale coś sól, pieprz czy?
No takie...
Wiecie pani do ciebie chyba.
O, a co będzie miał? Może on będzie miał moje.
Ale smakuje, no wypowiedz się.
Dobra, tak, dobra.
Ale coś słone, ostre?
No jak ser i jajko.
Ale smaczne dla ciebie?
Mhm.
Uwaga, Weber testuje.
Było jakby niedopieczone ciasto mi się wydaje, ale nie wiem.
Nie, to ma takie być ogólnie, no, bo to ser i robi i masło, że to jest takie mokre jakby, takie, wiesz.
Tak? To jakby niedorobione.
Co powie Weberek nam?
Nie smakuje mi.
Nie smakuje, dobra. Laury danie, jajko z serem. Posmakuje, jak to smakuje.
I sobie poleję zupą.
Zupą, no.
<laughs> Polał zupą.
A ja
<laughs> Ciekawe, to będzie dobre, może być dobre, no będzie ostrawe takie. Jak?
Być lepsze.
Lepsze. <laughs> Dla ciebie danie?
Lekka zapiekanka z serem.
No.
O, z jajkiem i z serem. Ale smaczne byś przyszedł, czy tak nie dla ciebie twoje smaki?
Niedoprawione.
A.
Nie, drugi raz też bym nie wzięła.
Sól pieprz, tak? Czy?
No.
Dobra, to jest czas dla mnie. Jajko z serem. No, powiedziałeś, zapiekanka, tost. Czuć, ja na przykład czuję słone, bo ser dużo trafiłem. Ciągnie się to fajnie.
O, powiem tak, mi to smakuje. Szkoda, że jak robię pieroga, to wiadomo, że cały pierog nie będzie w całej takiej masie serowej i jajkowej. Że na przykład środek jest najwięcej, tu po bokach jest na rogach mało. Ale jakby cała masa była tak w tym, to jest to naprawdę bardzo smaczne, na śniadanko. Teraz słuchajcie, co to jest? Chaczapuri, tak?
Meklarska.
Jaka?
Meklarska.
Meklarska, tak? Ile to kosztowało w ogóle?
34.
34 zł. I co to jest, powiedz mi, co tam czujesz?
Taka ala pizza.
A z czym?
A pizza!
Z serem. To jest...
Aha.
A z samym serem.
No.
Tylko tyle. Ale co, wróciłbyś tu, zjadł coś taką margaritę?
Chyba nie.
Jak to się dokładnie nazywa? Tak to się prezentuje?
Chapuri.
Chapurini, jak?
Chapurini z Meglarska.
Chapur... O.
Coś takiego.
To spoko?
Takie 6 na 10, bym powiedział.
A. Dobra.
To jest dobra.
Dobre?
Mhm.
Byś wróciła, zjadła? Czuć ser?
No to lepsze niż tamten, bo tamten był taki mętły, a ten jest taki
Dobre.
ostrzejszy w ogóle, taki lepszy trochę, no.
Teraz mlamie czas. Ja uważam, że tu czuję jajko z serem, a nie sam ser. I dodam, że czuję mega coś tłustego, więc to jest na jakiejś oliwie czy na jakimś tłuszczu. I czuć jajko w tym, więc dziwne, że nikt nie wyczuł jajka. Słone?
Mhm.
Uważam, uwaga, moje zdanie to jest po prostu restauracja na kaca. To jest moje zdanie. Słone,
Ostre.
ostre, ale pyszne. Powiem wam, pyszne. Po dobrym melanżu, po dobrej imprezie, po dobrych urodzinach by tu przysiadł. Zestaw by był. Moje pierogi, to napój, lemoniada, jeszcze dodatkowo mamy lemoniadę. To my jeszcze nie testowaliśmy, ale mamy tutaj wlany kieliszek. I do tego jeszcze bym wziął kieliszka wódki tej. A lemoniada jak Sprite i bardzo słona. Jest bardzo słodka.
<laughs>
Na koniec odcinka dodam, że smaczna restauracja, bardzo fajna obsługa, pani wytłumaczyła jak jeść, powiedziała co z czym. Zapraszam.
Subscribe to SadoTV.